Dzień dobry, witajcie. Za mną, jak widzicie, moja grusza. Ona zawsze jest taka biedna, mizerna. No cóż, ziemia u nas jest bardzo jałowa, sam piach praktycznie, więc drzewka owocowe nasze nie mają łatwo. Natomiast w tym roku cieszę się, ponieważ postanowiła urodzić kilka gruszek. I od razu przyszedł mi do głowy pomysł na zrobienie filmu o perfumach z nutą gruszki. Wczoraj mój Robercik chciał zerwać wszystkie gruszki, ale mu zabroniłam. Powiedziałam, filmik powstanie, dopiero zrobisz. Taką psychozę mamy w domu. No to żeby mąż mógł pozrywać gruszki, to zaczynam. Perfum z nutą gruszki jest mnóstwo. Znacie na pewno wiele. One są cudowne i na lato, wiosnę, i na jesień, i zimę. Zależy tylko od towarzystwa. Gruszka sprawdza się cały rok. Ja dzisiaj powiem tylko o kilku zapachach, które znam. Myślę, że które są takie najpopularniejsze. A jeśli macie ochotę, to napiszcie w komentarzach o waszych ulubionych perfumach z nutą gruszki. Ciekawa jestem, jakie będą wasze propozycje. Zacznę od perfum, które mam w kolekcji bardzo długo. To jest Eclat de Fleurs od Lanvin. Słuchajcie, używałam tych perfum namiętnie. Uwielbiałam je. Tutaj główne nutki to jest gruszka i frezja. Rewelacyjne perfumy. Wdzięczne, delikatne, lekko słodkie, ale i kwiatowe. Nosiło mi się je cudnie. Została mi taka resztka i już ich nie noszę, bo wiecie co, mam coś takiego, że jeżeli perfumy mi się kończą, to zostawiam sobie taką odrobinkę na pamiątkę, żeby zawsze móc do nich wrócić, żeby móc zrobić taki przypominający psik. No i dzisiaj sobie zrobiłam i nadal uważam, że to są piękne perfumy i warte uwagi, chociaż widzę, że przestali je produkować i są dwa razy droższe od tego, od tej ceny, którą ja zapłaciłam kiedyś. A wracając do tego, że sobie zostawiam odrobinkę tych perfum. U mnie dlatego nie ma filmików z denkowaniem perfum, bo ja perfum nie denkuję. Zawsze taka <laughs> niewielka ilość zostaje u mnie w szufladzie. Także denek u mnie nie ma. Ale te perfumy, wiecie co, one są tak śliczne i trwałe. Dzisiaj się psiknęłam, słuchajcie, cały dzień czułam je na rękach. No, a psiknęłam się również innymi perfumami. A kiedyś się na nie obraziłam, ponieważ w ogóle ich od siebie nie czułam. I stwierdziłam, nie będę ich używać, naprawdę, co to za perfumy. Wcale ich nie czuję, nie mam przyjemności z używania, tylko że używałam ich bardzo często, teraz to już wiem.
Do momentu, kiedy na bazarku zaczepiła mnie kobieta i powiedziała, że bardzo ładnie pachnę i co to są za perfumy. I się okazało, że ja ich nie czuję, ale wokół mnie jednak ten śliczny ogonek jest. Te perfumy są bardzo w klimacie Chanel Chance Eau Tendre i Daisy Marc Jacobsa. Tak są porównywane na Fragrantice i ja się z tym zgadzam. Ale naprawdę noszenie ich sprawiało mi ogromną przyjemność. Taka radość w butelce na wiosnę i lato. Szkoda, że ich już nie produkują. No ale czasem trzeba się rozstawać z perfumami, wyjścia nie ma. Kolejny gruszkowy zapach, który mam w swojej kolekcji i też używam latem, Jimmy Choo w wersji wody toaletowej. dwa tysiące dwunasty rok, twórca Olivier Polge. I tutaj ta gruszka nie jest już taka delikatna i wdzięczna jak w ECLAT de Fleurs. Tutaj ta gruszka jest gęsta, syropowa. No i powiecie, takie perfumy na lato? A tak, bo za świeżość tych perfum odpowiadają zupełnie inne nuty, a mianowicie nuty zielone i nuta imbiru, które gaszą tą słodycz gruszki i powodują, że te perfumy są lekko pikantne, trochę świeże i nadają się na wiosnę i lato. A ponieważ jest to też orchidea, która jednak dodaje im trochę głębi, więc te perfumy mi się bardzo dobrze noszą letnimi wieczorami i na taką imprezkę do znajomych bardzo fajnie się sprawdziły. A rok wcześniej, czyli w dwa tysiące jedenastym roku, ten sam perfumiarz, czyli Olivier Polge, stworzył pierwowzór tamtych perfum, czyli Jimmy Choo w wersji wody perfumowanej. Oj, tutaj ta gruszka jest równie słodka i równie syropowa i równie gęsta. I nic jej nie hamuje. Wręcz przeciwnie, nutę tej gruszki podbija jeszcze nuta tofi, która znajduje się w bazie. I gdyby nie świetny zabieg stosowany przez wielu perfumiarzy, czyli nuta kontrastowa, w tym wypadku ogrom paczuli, te perfumy dla mnie byłyby nie do zniesienia. Natomiast ta ziemistość paczuli, ona jednak troszkę wyłagadza tą słodycz i perfumy są naprawdę bardzo dobre. To jest taki zapach, który informuje innych o tym, że jego nosicielka się zbliża, zanim oni ją zobaczą. Ma rewelacyjną trwałość, ma genialną projekcję. Jeżeli lubicie takie niebanalne słodziaki, to polecam Wam testy. Chociaż myślę, że wiele z Was zna te perfumy. Ja mam taką y, miniaturkę, zużyłam <laughs> jedną trzecią, y, bo te perfumy bywa, że mnie pokonują. Ja mam inną wersję tych perfum, y, one się nazywają Star, y, gdzie zamiast gruszki jest nuta pomarańczy i powiem Wam, że je wolę. Y, natomiast doceniam te perfumy. Uważam, że są naprawdę świetne. Dla tych z Was, które lubią niebanalne słodziaki, pozycja obowiązkowa. A teraz będzie coraz słodziej. Kolejne perfumy z dominującą nutą gruszki to będzie La Belle od Jeana Paula Gaultier. Zapach z dwa tysiące dziewiętnastego roku, twórcy Quentin Bisch i Sonia Constant. Tutaj ta gruszka jest dojrzała do granic możliwości. Jak naniesiecie na siebie te perfumy, to macie wrażenie, że sok leje się Wam po brodzie i po rękach. I nawet nuta bergamotki, która występuje tutaj w tych perfumach, nie jest w stanie tej gruszki uciszyć. I byłby to, dla mnie przynajmniej, totalny ulep, gdyby nie dodanie do perfum nuty, która skontrastuje słodkie tony, a mianowicie wetyweria. Przez dodanie wetywerii ten zapach się zupełnie zmienia. Tutaj jest też skóra, ale ja tej skóry nie czuję. Natomiast bardzo mi się podoba połączenie tej <laughs> bardzo słodkiej gruszki z nutą wetywerii. W tych perfumach jest to, co ja lubię najbardziej i mówię o tym za każdym razem, czyli kontrast. To jest włożenie dwóch skrajności do jednego flakonu i ja jestem zachwycona tym zapachem. Powiem Wam, że kiedyś odlewkę tych perfum dostałam od Gosi i zużyłam caluteńką. Rzadko mi się to zdarza, bo ja zwykle zostawiam sobie odlewki właśnie po to, żeby sobie przypomnieć zapach. Natomiast tutaj nie mogłam się oprzeć. I w tym roku było tak, że ja te perfumy już kupiłam. Natomiast okazało się, że nie dostanę tej starej wersji, czyli z dwa tysiące dziewiętnastego roku, tylko tą z dwa tysiące dwudziestego czwartego, która już ma nowy flakon. I nie wiem, czy to jest dokładnie ten sam zapach, a nastąpiła tylko zmiana flakonu, czy też grzebali przy składzie i zapach jest zupełnie inny. Jeżeli macie taką wiedzę, to mi powiedzcie, bo jeśli się okaże, że jednak zmienili zapach, no to tych nowych perfum nie kupię. Może będę gdzieś szukała tych z dwa tysiące dziewiętnastego roku z drugiej ręki. Kolejne perfumy, które musiały mi przyjść na myśl w związku z La Belle, to jest oczywiście La Belle Le Parfum. Tutaj już gruszka jest totalna. Tam jej nic nie gasi. Nie ma nut kontrastowych, tam jest sama słodycz. W nutach mamy gruszkę, mamy wanilię, jaśmin i fasolkę tonkę.
I te perfumy mnie pokonały. Dla mnie tam jest po prostu za dużo słodyczy. I brakuje mi tego hamulcowego, którym w La Belle jest właśnie wetyweria. No nie jestem w stanie dźwignąć tych perfum. Więc do La Belle Le Parfum właściwie już nie podchodzę. Kilka testów mi wystarczyło. Nie mój zapach, nie mój klimat. Za słodko. A teraz w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku wyszła nowa wersja. W tym nowym flakonie nie ma już coli z róż na gorseciku. Są jakieś listki, kwiatki. I widzę, że skład się też zmienił, przynajmniej tak podaje Fragrantica, że jest tylko gruszka, wanilia i fasolka tonka i nie ma nawet jaśminu, który by mógł troszeczkę złagodzić ten zapach, więc powiem Wam, że do tej nowej wersji nawet nie podchodzę, bo jeśli pierwsza mnie przygniotła słodyczą, to ta mogłaby mnie wykończyć. I to tyle, jeżeli chodzi o zapachy gruszkowe. Wiem, że ich jest mnóstwo i tak jak Wam mówiłam, oczekuję tego, że napiszecie mi o swoich ulubionych perfumach z nutą gruszki, no i o nieulubionych też. Traumy perfumowe w komentarzach jak najbardziej pożądane. Pozdrawiam Was serdecznie. Do usłyszenia, do zobaczenia. Buziaki, papa.